Witajcie kochani bardzo serdecznie. Po dłuższej przerwie dwutygodniowej pojawiamy się znowu na wizji. Mieliśmy nasz, nasze konto zbanowane. Zamieściliśmy tam taki ciekawy filmik, który okazał się być na indeksie zakazanych filmów i ja go mimo wszystko zamieściłem, no i po paru godzinach po prostu zniknął i dostałem bana dwutygodniowego. I cóż, w tym czasie postanowiłem, że znajdę jakieś medium alternatywne i założyliśmy kolejne konto. To konto nazywa się Zygfryd Ciupka T V i na tym koncie nadajemy teraz równolegle nasze wiadomości na wszelki wypadek, jakby tam się coś zdarzyło. O, ktoś tu jedzie z muzyczką. Akurat mój synek przyjechał do mnie i tam na górze e, mi musi moje rzeczy tam konfigurować, a ja sobie tutaj wyszedłem do ogródka i nagram wam ten e, parominutowy filmik. A więc ja wam tutaj e, e, streszczę tak troszeczkę, co to był za filmik i o co tam właściwie chodziło. Więc e, był to film, który właśnie mówił o tym um, Światowym Ekonomicznym Forum i co tak naprawdę Klauzik e, Szwabowski i Bill Kill <clears throat> chcą z nami zrobić. I chodziło po prostu o, no najzwyczajniej o zagładę ludzkości. I e, tam w tym filmiku była mowa, że na świecie panuje tak zwany teatrzyk kukiełkowy i fikcyjna rzeczywistość, a my w tej całej rzeczywistości jesteśmy po prostu aktorami, tak? I jesteśmy aktorami praktycznie do momentu, aż obudzimy się z tego szaleństwa i zobaczymy tą prawdziwą rzeczywistość. Wtedy y, przestaniemy być aktorami i możemy czynnie wziąć udział w tym procesie wybudzenia się z tego wszystkiego. Jak tak idziemy na ulicę i zobaczymy sobie tą całą y, tutaj maskarady, co oni z tymi ludźmi robią, no to niekiedy po prostu aż scyzoryk się w kieszeni otwiera. Jak to jest możliwe, że ludzie mogą tak głęboko spać? Ale mimo wszystko napawa to optymizmem, bo coraz więcej tych ludzi dostrzega to, że coś tu, kurczę, jest nie tak. Że jednak nie może to tak być, jak nam to serwują, ponieważ jest bardzo dużo nieścisłości. No, nie jest to spójne. Idziecie do jednego sklepu, nikt od nikogo nic nie wymaga, idziecie do drugiego, od razu was wyrzucają. No kurczę, dlaczego ta różnica? Na początku jakby no, nie zważali na to uwagi, bo każdy sobie myślał, no dobrze, jeżeli mnie tam nie chcą, pójdę tam, jeżeli tam mnie nie chcą, pójdę tam. Ale później zadawali sobie pytanie, no to jak to w ogóle z tym y, całym y, bałaganem tu jest? Y, to dlaczego tam można wchodzić, a tam na przykład nie można, <clears throat> nie mając y, tych wytycznych spełnionych, tak? W ten sposób ludzie się jakby ocknęli, co niektórzy już, i stwierdzają, nie, nie, coś tu jest jednak nie tak, musimy to zweryfikować. W ten sposób już tam coś się w nich odhacza, tak? No i tutaj w tym filmiku było podane, że jest tam taka strona internetowa, która objaśnia ich plany i co chcą zrobić. Po prostu kliknie się na takie kółko i w nim są pewne podpunkty, które też można tam kliknąć i wtedy pokazują się właśnie te ich plany. Co na tym kółeczku, który punkcik naciskamy, to wtedy można uzyskać objaśnienie, o co tam chodzi. I tam pokazują te plany i też jest objaśnione, jak można to odczytać. I co tam jeszcze można powiedzieć, że takie paru, parę z tych punktów to jest, jak ulepsza się człowieka, jak go się hoduje, jak działa na promieniowanie, jak funkcjonuje to światowe zdrowie, jak ta cała inżynieria działa, jak w ogóle funkcjonuje tworzenie ludzi przemysłowo, to znaczy nie w ten sposób, jak ludzie się rodzą teraz, że po prostu dwóch ludzi kochających się płodzi dziecko poprzez akt seksualny pobłogosławiony przez Boga Stwórcę, tylko po prostu poprzez technologię. Już dzisiaj można wyprodukować ciało człowieka, wprowadzić mu sztuczną inteligencję i sterować go. Dostaje znamię na czole bądź na ręce, kod kreskowy i tym podobne rzeczy. Mówiliśmy na ten temat. Nie chcę tutaj za bardzo się rozwodzić, bo wiecie, o co chodzi. No, kwestia bezpłodności to też jest kolejny taki punkt. Przez, ta, przez tą całą sytuację, którą tutaj nam serwują, już nie będzie dla tych, którzy korzystają z tego dobrodziejstwa, już nie będzie czegoś takiego, jak jest dzisiaj. Nie będzie trzeba już do wyra wchodzić. Zamówienie się zrobi i dostanie się to, co się chce. Takie dzieciątko otrzyma się, oczywiście z wytycznymi, co kiedy się powinno robić i w jaki sposób służyć systemowi. Dążą do perfekcyjnego niewolnictwa i do tego, żeby człowieka złączyć z maszyną, żeby po prostu była jedność rasy ludzkiej i sztucznej inteligencji, czyli tak zwany nowy człowiek dwa punkt zero. I tam jest wszystko objaśnione. Jak ludzie się połapali w tym, co jest grane, to ten film został zbanowany i umieszczony na ten indeks i każdy, kto wyciągał rękę po niego, od razu ciach. No i byłem na tyle nieopatrzny, że zamieściłem go tutaj na właśnie moim koncie, no i podziękowali mi. Już tam było kilka tysięcy wejść, no i przychodzę, chciałem tam coś zrobić, już mnie nie było. I na dwa tygodnie zniknąłem i właśnie wstawiłem ten, ten drugi, to drugie konto, które się nazywa, jeszcze raz powtarzam, Zygfryd Ciupka T V. I wyobraźcie sobie, w zeszłym tygodniu to było, oni mi to konto ukryli. Jak wbiło się Zygfryd Ciupka T V, to najwyżej wyskakiwał, yy, wyskakiwało to konto poprzednie, czyli te, na którym teraz zamieszczam ten yy, filmik, a tamto było ukryte i trzeba było iść po tytułach. Więc ja tutaj, żeby nie było żadnych wątpliwości, żeby sobie każdy mógł e, odsłuchać te filmy, które się tam znajdują, bo tam wszystko jest, Zaprezentuję teraz tytuły tych filmów. Umieszczę ikonkę, że będzie można te filmy sobie kliknąć i odsłuchać. Zapraszam do obejrzenia ich, bo myśmy w tych dwóch tygodniach byliśmy zbanowani, nie próżnowali, tylko robiliśmy swoje. I zachęcam każdego z Was, żeby też robił swoje, nie poddawać się, bo jeżeli oni w ten sposób z nami y, postępują, to oni nam dają do zrozumienia, że jesteśmy na właściwej drodze. Inaczej by tego nie robili. To są przestępcy. I nie wymagajcie od przestępców, że oni teraz będą w jakikolwiek sposób ulegać albo robić coś na odwrót. Takie coś nie będzie miało miejsca. Oni będą nadal robić swoje. No to więc my rób, róbmy też swoje. Więc tak, pierwszym filmem, który tam zamieściłem, to był film niemieckojęzyczny, który taką, taki reportaż, takie, taki wywiad, który przeprowadziłem z panem Traugott Ickeroth. I, ty, i ten film nazywa się Die Menschheit im Transformationsprozess auf der Schwelle zur neuen Welt. I to zamieściłem tam w języku niemieckim. To był pierwszy filmik. Drugi filmik: Trzęsienia ziemi, żywioły w natarciu, wojsko na ulicach i samoloty nad nami. Karina, Radek, Chris i ja. To był drugi film. Później trzeci. Za każdym razem wbijajcie właśnie Zygfryd Ciupka T V i później tytuł. Polish version, czyli polska wersja, Na ziemi nie ma lasów. Jak wykreowano fikcyjną rzeczywistość, Frank Kozłowski tłumaczy. To film po prostu o drzewach łącznikach, które kiedyś były tutaj na ziemi i opowiada o tym, że to wszystko, co widzimy, te lasy, to są po prostu małe krzaczki. Kiedyś um, na ziemi były właśnie tak zwane drzewa łączniki, które miały wysokość nawet y, pół kilometra. Niektóre miały nawet kilometr. Trudno nam sobie w ogóle uzmysłowić, że takie coś w ogóle jest możliwe. No ale to wszystko nic. Były takie, które miały sześć kilometrów wysokości. Na konarach tych drzew budowano domy. Wiecie, jaka to była energia? A były nawet takie, które miały i dziesięć, i piętnaście tysięcy kilometrów wysokości. To sobie wyobraźcie tą średnicę. I to były drzewa, które były z zupełnie innego materiału niż ten, który jest teraz.
Awatar, ten film, który znamy, się nijak nie ma do tego, co tutaj było. A nam zaczęto wmawiać, w jaki sposób powstawała ropa naftowa i węgiel brunatny i czarny i takie rzeczy. Ile myśmy się głupot w tych szkołach nauczyli. Nie wiem, czy szkoły można szkołami nazwać. To były po prostu masowe ogłupialnie, tak? Oni by powinni nam <laughs> dożywotnie odszkodowania płacić, ale skąd by nabrali tyle pieniędzy? Straszne to było wszystko. Myśmy czuli, że nas za nos wodzą. I pamiętacie ten system e, szkolnictwa? Jak ktoś coś nie umiał, to lano nas, bito nas, e, musieliśmy pisać e, kary, że tam nauczę się do jutra zadania domowego na przykład pięćset razy, albo tam, no, przeróżne rzeczy. Dzisiaj jak tak wspomnę sobie, to, to wszystko, to całe y, jakieś, y, nie wiem, to, to jakiś oszołom zbiorowy był, ale on trwa do dnia dzisiejszego. Były takie drzewa, łączniki, które ostatecznie miały po kilkadziesiąt metrów wzrostu. I takie właśnie drzewa wykańczano na samym początku. I pasma górskie, kaniony, różnego rodzaju mm, mniejsze lub większe ciągi górskie właśnie są tymi pozostałościami. I my tak e, zachwycaliśmy się tą e, naszą piękną e, Matką Ziemią, a ostatecznie ona jest bardzo zmaltretowana i pobita. Matka Ziemia bardzo mocno ucierpiała. Myśmy tego nie dostrzegali. Jeszcze do niedawna mieliśmy tą wiedzę, ale ona sukcesywnie zostawała z nas wypłukiwana. I w dzisiejszych czasach to ma takie zwieńczenie. To się wszystko już teraz kończy na naszych oczach, ponieważ jesteśmy w procesie transformacji, który bardzo dobrze i bardzo sprawnie przebiega. Oby nam tylko starczyło zapału, żeby to wszystko poodkrywać i poodkręcać. Lećmy dalej. Kolejnym filmem, który nagraliśmy, był film z Arianem. Pozdrawiam Ariana. Tytuł brzmi: Arian opowiada o mistrzach marionetek, jak niewolnik odzyskuje wolność i opuszcza prawo morskie. Bardzo ciekawy filmik, zdobył najwięcej y, kliknięć, tam już chyba ponad trzydzieści tysięcy jest. Także bardzo chętnie zachęcam do lektury tych filmów. Można sobie dużo rzeczy poskładać. Ja jeszcze z Arianem nagram kolejny odcinek, a póki co zobaczcie sobie ten, bo jest bardzo ciekawy. Są tam takie wiadomości, sam nie wiedziałem wszystkiego. No ale to właśnie na tym to polega. Przekazujemy sobie informacje. Kolejnym takim filmem jest właśnie z Kariną i z Krystianem. Tytuł brzmi Żelazny orzeł w ogniu trzy G D po brzegi, drżące ziemskie podziemia i panika w U E. Karina, Chris i Ziggy. Tam żeśmy ostatnio mówili właśnie, co jest grane tutaj w tym październiku. Kolejnym filmem była kontynuacja tego The Storm is upon us, czyli szturm jest ponad nami, woda się leje, prąd się zacina, politycy się boją, a mściciele nadchodzą. K plus C plus Z, czyli nasze imiona. I kolejnym um, filmem, który nagrałem, był film, który Frank z Francji, pozdrowienia dla, dla Franka Kozlowskiego za dobrą robotę, za fajne tłumaczenie. Był właśnie film Traugota i Kerota ze mną, Ludz, Traugott i Karot, ludzkość w procesie transformacji u progu nowego świata. Polish version, czyli polska wersja. I później po tych dwóch filmach nagraliśmy jeszcze jeden, który, jeden film z nich jest Twój samochód jest monitorowany przez państwo bez twojej zgody. Tłumaczenie Frank Kozlowski. I to był ostatni film, który tam zamieściłem na tym nowym koncie. A na tym koncie jeszcze wczoraj wrzuciłem film z siostrą Nadzieją, odcinek ósmy. Tutaj na tym, ale to już widzicie. Więc ja zachęcam do oglądania, do wchodzenia na ten, na ten właśnie drugi nasz stworzony kącik i żeby każdy sobie mógł znaleźć coś dla siebie i przekazywać te informacje dalej. To będzie teraz moja ekskluzywna telewizja Zygfryd Ciupka T V.
Kochani, znajdujemy się w październiku, w czerwonym październiku. Zmiany są potężne. Myśmy teraz na ten temat w tym ostatnim tygodniu nic nie mówili, ale znowu będziemy nagrywać. Na pewno będę nagrywał z Krystianem od czasu do czasu, na pewno nas wesprze teraz, teraz Karinka. Ona ma trójkę dzieci, o które musi też zadbać. Mąż pracuje, więc tutaj prosiłbym o wyrozumiałość dla naszej cudownej dziewczyny, która nas wspiera w tych wszystkich wiadomościach. Więc póki co proszę Was o współpracę, o pozytywne nastawienie do tego wszystkiego, ponieważ rzeczy, o których mówiliśmy do tej pory, one wszystkie mają miejsce, to wszystko postępuje bardzo dobrze. Niedługo zaczniemy znowu nadawać na tym odhaczonym medium, a póki co to, co mamy teraz do dyspozycji, to jest, tak jak powiedziałem, nasze dobre nastawienie i chęć do przybycia do tego nowego świata, do tego przejścia do nowego świata. Na tle energetycznym dzieją się przecudowne rzeczy, a tutaj na tym planie fizycznym jak najbardziej też. W samych Niemczech, powiem Wam, to takie jakieś nowomodne cuda się dzieją. Urzędy zaczynają, tak zwane urzędy, które nimi nigdy nie były, zaczynają po prostu siadać. Instytucje, które się też podawały za rządowe, naraz odhaczają się z rejestru firm, które prowadziły działalność gospodarczą. Tutaj przytoczę może taką jedną firmę, która się nazywa Schufa. Parę dni temu zaczęła kompletnie likwidować z Handelsregister swoje dane. Po prostu kasowała to. Czyli firma przestaje istnieć. O, to ciekawe. Mieli zbiór naszych danych. Jak chcieli z nami coś zrobić, to tylko sobie wstryknęli nasze imię i nazwisko i wchodzili. I bez pytania się obsługiwali naszymi danymi. I teraz naraz, o, dziwne. Bardzo im się gdzieś śpieszy. W ogóle widzimy wojska w całym państwie, wszędzie się pokazują bardzo dziwne zachowania banków.
Notowania na giełdzie szaleją, y, mają jakieś dziwne, mm, techniczne kłopoty. W tych tak zwanych urzędach naraz wierchuszka zostaje wymieniana, jakieś naloty wojskowych, naloty tak zwanej policji. Już o policji myśmy dosyć rozmawiali, co to w ogóle jest za bajzel i tak dalej, i tak dalej. Więc no i jeszcze mogę powiedzieć, że ta cała pocztowa korespondencja to też poszła w taki agresywny kierunek, że jakby mogli, to by człowieka udusili gołymi rękami. Wysyłają jak wściekli te y, żółte koperty, a żółte koperty to wiadomo, albo nakaz y, rewizji, albo nakaz aresztu, albo y, komornik przychodzi, albo no cokolwiek jeszcze. Jak już coś żółtego przychodzi, no to już nic dobrego. Y, jak wściekli. To jest po prostu ewidentna, niesamowicie agresywna, zaciekła walka dobra ze złym. A my jesteśmy po prostu pośrodku tego wszystkiego i bądźmy dobrej myśli. Ja wam to jeszcze raz powtarzam, idzie wszystko w dobrym kierunku. Co niektórzy mają mieszane uczucia i bardzo dobrze. Jeżeli na przykład coś nie odpowiada tobie i myślisz, że to nie jest twoje, daj se spokój. My tam mamy parę takich kierunków, może powiem o sobie, takich kierunków, które uważam za tak zwane suboptymalne. Niekoniecznie bym tam wchodził, ale są między nami tacy, którzy lepiej by im tam pasowało. No jeżeli uważajcie, że to jest wasza droga, no dobrze, w porządku. Nie musicie być u nas, możecie przejść i zająć się tamtą stroną. Jak najbardziej ja wam błogosławię na waszej drodze, rozwijajcie się pięknie, pilnujcie się, zawsze proście o prowadzenie naszego Stwórcy, łączcie się z Nim bezpośrednio, nie musicie pośredników żadnych mieć. Trzeba się, bardzo jest dobrze właśnie łączyć się bezpośrednio ze Stwórcą i modlić się własnymi słowami, afirmacje różnego rodzaju, medytacje, po prostu prosić o prowadzenie niebios, czyli naszego Taty i Mamy Niebieskich, którzy nad nami czuwają i wspierają nas Obyśmy byli tylko godnymi dziećmi Bożymi, a godne dzieci Boże nie klęczą przed nikim, nie czczą nikogo. Godne dzieci Boże wstają, podnoszą głowę, nie zasłaniają sobie buzi niczym, nie wprowadzają do swoich ciał żadnych trucizn, nie robią żadnych rytuałów, nie będę już po imieniu mówił jakich, tych niskowibracyjnych. Więc tutaj zachęta do wszystkich do prostego myślenia. Jeżeli chcecie mieć boski świat, zacznijcie myśleć prosto. Chrystus mawiał, jeżeli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Znaczy to myślmy pozytywnie, myślmy prosto, tak jak dzieci. I czyńmy tak jak dzieci, bo dzieci wiedzą wszystko. Są bardzo mądre, inteligentne, przepełnione boskimi talentami i uczmy się od nich, ponieważ e, dzieci wszystko wiedzą. A my, jeżeli e, będziemy od nich odglądać, to poodhaczamy sobie te wszystkie zanieczyszczenia, które nam wprowadzano w umysły i w nasze ciała właśnie w szkołach, w przedszkolach, na studiach, przed telewizorem, no i w życiu zawodowym, gdziekolwiek indziej. Także tutaj zachęcam, abyśmy się trzymali razem. Teraz nagrałem właśnie też jeszcze odcinek kolejny z siostrą Nadzieją. Tam pokazują się zachowania tego typu, że te różne zachowania religijne, które, do których nas wytrenowano, one teraz też pokazują właśnie swoje oblicze i to już z co niektórymi nie rezonuje. Więc widzicie, jeżeli przepuszczamy to wszystko przez nasze ciało, to prawda się ujawnia. I znowu tutaj trzeba powiedzieć to samo, poprośmy niebiosa o prowadzenie, a wszystkie rzeczy się pojawią, które z nami rezonują, które z nami mniej rezonują. Jesteśmy po to, aby odkrywać tą prawdziwą rzeczywistość. Zachęcam wszystkich do weryfikowania tego wszystkiego. Pamiętajcie o jednym.
Nie wierzcie nam, wierzcie sobie. Wchodźcie do waszych wnętrz. Niech to, co my tutaj przekazujemy, będzie po prostu inspiracją. Natomiast prawda jest w każdym z was. Nie wysyłajcie nam też waszej energii, zachowajcie ją dla siebie. Energia jest potrzebna dla was, dla tworzenia. Możecie wysyłać nam pozytywne intencje, abyśmy byli razem, abyśmy się nawzajem wspierali i informowali. To jest dobre. Natomiast każdego wieczoru przed pójściem do łóżka na spoczynek zbierajcie tą całą energię i wprowadzajcie w wasze ciała. Każdego dzionka róbcie to samo, a zobaczycie, że i siły witalne wam będą wracać, zdrowie będzie się pojawiało i wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Z tym was, kochani, zostawiam i do następnego razu. Trzymajmy się razem. Synkracja, czyli świat kreacji Syna Bożego. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Trzymajcie się.